Radio Kraków w Dobrej.
Marcin Piekło z Krakowa, Robert Majewski, Danuta Urbanik z Dobrej. Witamy Państwa w przeddzień jubileuszu sześćset pięćdziesięciolecia Dobrej w powiecie limanowskim. Moimi Państwa gośćmi będą przez dwie najbliższe godziny mieszkańcy gminy, ludzie związani z nią i miłośnicy Beskidu Wyspowego. Proszę pozostać z nami do czternastej.
Radio Kraków w Dobrej.
Proszę Państwa, jesteśmy w Beskidzie Wyspowym, w miejscowości Dobra, która jest równocześnie siedzibą gminy. Nad nami piękne niebieskie niebo, nic nie wskazuje na to, ani jednej chmurki, więc nic nie wskazuje na to, jakoby dzisiaj miała spaść chociaż jedna kropla deszczu. To, co Państwo słyszą być może, to prace, które trwają, prace remontowe przede wszystkim ulic, ale nie tylko. Mogę powiedzieć, że Dobra to miejsce, to właściwie jeden wielki plac budowy. Tak będzie prawie do września, kiedy zakończą się wszystkie remonty. Ale teraz y, nawet w weekend, w sobotę pracują pracownicy, żeby zdążyć z tym, co trzeba zrobić. Zaczynamy nasz, nasze spotkanie od konkursu. Konkurs będzie dotyczyć oczywiście Dobrej i okolic. A pytanie brzmi, ile szczytów Beskidu Wyspowego w gminie Dobra ma powyżej tysiąca metrów wysokości? Ile szczytów Beskidu Wyspowego w gminie Dobra ma powyżej tysiąca metrów wysokości? To nasze pytanie na dziś. Na odpowiedzi czekamy mailowe oczywiście jak zwykle. Adres mailowy konkurs małpa radiokrakow kropka p l, konkurs małpa radiokrakow kropka p l do godziny trzynastej trzydzieści. A nagrody? Nagrody zostały ufundowane przez Radio Kraków i przygotowane przez gminę Dobra.
Radio Kraków w Dobrej.
Proszę Państwa, nic dziwnego, że wszędzie w mieście, w gminie najważniejszy jest wójt i proboszcz, albo proboszcz i wójt. Myślę, że tu nikt nie obrazi się, kogo pierwszego wymienię. W każdym razie obie te instytucje przyczyniły się do organizacji, a właściwie nawet zorganizowały jubileusz sześćset pięćdziesięciolecia gminy Dobra i parafii w Dobrej. Ksiądz Zbigniew Smajdor, proboszcz parafii w Dobrej, jest z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Benedykt Węgrzyn, wójt gminy Dobra.
Dzień dobry, witam.
Proszę księdza, zacznijmy od tego aktu powołującego do życia parafię. To dokument z tysiąc trzysta sześćdziesiątego pierwszego roku, dokument erygowania parafii. On jest gdzieś fizycznie, można go zobaczyć?
Tak, można zobaczyć go w naszym muzeum parafialnym, które aktualnie znajduje się w Nowym Kościele. Jest tam specjalna sala do tego wydzielona. Dokument jest w miarę zachowany, czytelny. Trudno powiedzieć, czy to jest pierwsza wersja autentyczna. Jest w wersji łacińskiej, oprawiony za szybą, za szkłem i w formie obrazu wisi na ścianie. I obok jest również tłumaczenie, wersja polska. Można to zobaczyć.
I co tam jest napisane? Mniej więcej.
No, że podany jest rok tysiąc trzysta sześćdziesiąty jeden, z łaski Bożej zostaje powołana do istnienia parafia właśnie w Dobrej. I jest powiedziane, że tam włączają się ci, którzy jako uposażyli tę parafię, więc ze Skrzydnej.
Rozumiem, że w muzeum można zobaczyć ten dokument i jeszcze inne dokumenty, które związane są z parafią.
Tak, wie-, wiele dokumentów jest związanych z parafią na przestrzeni historii. To są przede wszystkim kroniki parafialne, dokumenty związane z opisem bractw Matki Bożej Szkaplerznej, bractw szkaplerznych, bo to są takie rzeczy, które przy okazji mówią o tamtych czasach. Pisząc, wspominając dane osoby, wspominając poszczególnych tam proboszczów, poszczególnych rządców, którzy, bo tu było kilku tych rządców, myślę, że inni na ten temat się będą wypowiadać, ale właśnie tam można to znaleźć.
Proszę księdza, jak parafia przygotowywała się do tego jubileuszu? Wiem, że zaczęliście już w roku minionym.
No właściwie nieco nawet wcześniej. Ja tu przybyłem do parafii pięć lat temu i po jakimś czasie dowiedziałem się zupełnie przypadkowo, że zbliża się jubileusz. I wtedy podjęliśmy taką inicjatywę, że coś trzeba będzie zrobić. Wtedy to były prowadzone rozmowy tutaj z panem wójtem, ale takie jeszcze luźne. Parafię żeśmy przygotowywali przez misje, rekolekcje, spotkania, a już od roku czasu to spotkania były tak bardzo intensywne. Rozpoczęliśmy rok jubileuszowy na odpuście dwudziestego ósmego października w Starej Świątyni Zabytkowej, tam właśnie, gdzie właściwie można powiedzieć początki parafii. I w tym czasie rozpoczęła się również wędrówka obrazu kopii Matki Bożej Szkaplerznej. To było takie przygotowanie duchowe. Ta wędrówka, peregrynacja obrazu trwa po dzień dzisiejszy. Mniej więcej ma się zakończyć około szesnastego siedemnastego lipca, czyli wtedy jak będą te centralne uroczystości z księdzem biskupem, ordynariuszem naszej diecezji, doktorem Wiktorem Skworcem. I w tej pracy, tak jak tutaj już wspomniałem, ponieważ jest to jubileusz parafii i miejscowości, dlatego ta praca jest taka Przygotowania są równolegle prowadzone, a równocześnie się staramy uzupełniać i współpracować z panem wójtem.
Rozumiem, że współpraca układa się dobrze.
Bardzo dobrze.
Panie wójcie, jak gmina się przygotowywała? Widziałam na waszej stronie internetowej, w gazecie miejscowej, że te przygotowania też trwały już od jakiegoś czasu. Były różnego rodzaju ogłoszone konkursy, no ale cała ta praca taka organizacyjna też bardzo ważna i bardzo trudna chyba.
Ja może y, na początku y, sprostuję jedną informację, mianowicie jubileusz dotyczy Dobrej, miejscowości Dobra, nie gminy Dobra. Y, a tak się złożyło, że dzięki temu, że y, to święto, y, znaczy ten, ten, ten moment, kiedy utworzono parafię, jakby w jakiś sposób łączy wszystkie miejscowości gminy, bo to mieszkańcy Skrzydlnej, części gminy, która kiedyś była osobną radą gromadzką, przekazali ziemię pod utworzenie parafii, a parafia obejmowała tereny Dobrej i Jurkowa, innej Rady Gromadzkiej, więc jakby ten jubileusz siłą rzeczy spaja całą gminę, stwarza taki wspólny mianownik dla wszystkich. My, podobnie jak tutaj ksiądz proboszcz zauważył, od kilku lat rozpoczęliśmy przygotowania. Mieszkańcy, można powiedzieć, pamiętają jeszcze sześćsetlecie, które odbiło się wielkim echem i od kilku lat monitowali na zebraniach wiejskich w Dobrej, na sesjach Rady Gminy były poruszane te kwestie, w jaki sposób Dobra będzie świętować ten jubileusz. I myślę, że warto powiedzieć, że y, dzięki temu, że ten jubileusz y, mamy tak naprawdę, to udało nam się przygotować front inwestycyjny i zaprogramować w taki sposób, żeby finał wszystkich zamierzeń skończył się w Dobrej, bo przebudowaliśmy wszystkie miejscowości tak naprawdę w ostatnich latach.
Została jeszcze Dobra do dokończenia.
Została Dobra i kończymy ją w tym roku jako pomnik jubileuszu sześćset pięćdziesięciolecia. Także poniekąd każda miejscowość w gminie Dobra jest beneficjentem tego, że sześćset lat, sześćset pięćdziesiąt lat temu ktoś ponownie erygował parafię w Dobrej.
Panie wójcie, myślę, że o szczegółach tych uroczystości, które będą w naj-, przez najbliższy tydzień odbywać się tutaj w Dobrej, powiemy w dalszej części naszej audycji. Na razie bardzo dziękuję za to spotkanie. Ksiądz Zbigniew Smajdor, proboszcz parafii w Dobrej, i Benedykt Węgrzyn, wójt, wójt gminy Dobra, byli moimi gośćmi. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Radio Kraków w Dobrej.